Siemaneczko, jestem Bruno, a to jest kolejny odcinek, pierwszy odcinek z Agar kropka io. <sighs> Fajnie będzie. No to wiecie co? To muszę się zabić najpierw. O. Zrobię przerwę.
Może jeszcze raz. Do góry nogami, bo najpierw do góry nogami.
Pam, bar, pa, pa. Dobra, zrobię przerwę. Jezus Maria, no. Dzień dobry. Do widzenia. <laughs> Niech, niech. A teraz... Ja myślałem, że się rozbije. Nieważne. A miałem z nim sojusz przed chwilą. Kurwa. Tam byli. Sojusz. Oj. Jej! Jesteś niezwykły. Dziękuję. Jesteś strong teamem, którego lubię. Ty też. Masz. Dziękuję. Dziękuję, jesteś fajny. A ty masz teraz. A ty masz teraz. Oj. Nie do ciebie, bananie. Jumbo. Chodź tu. Jumbo. Chodź. I zaraz będzie koniec mapki, go zjem. Kurwa. Albo dobra, nie. Będziemy mieli z Jumba z teamem. Chodź tu, Jumbo. Chodź. Okej. Teraz ja ciebie zjem. I teraz masz.
Ty jesteś taki duży?
Tak.
Żeby jeść?
Ja z Jumbem sojusz normalnie.
Ma jaki wielki. Ma, ma. Wielki. Wielki, no wielki. Dlaczego ty, dlaczego on idzie za tobą?
Nie, bo ja go lubię. Jestem, ja jestem tym. O. I, i ja jestem z nim sojusz.
Jesteś, ty jesteś tym?
Jumbo! Chodź!
Jesteś tym? Jesteś tym?
Nie, chodź tu.
No nie.
Jumbo, dziękuję.
O, dziękuję. Dziękujemy. Za jedzonko. O nie.
Mogę?
Dzięki. O nie! Fuck. Źle się skończyło. Basketball, chodź mi coś daj.
Jesteś naprawdę, jesteś tym?
Dziękuję. Tak, jestem tą muchą. I... No!
Będziesz jeszcze raz muchą. No.
Jezus Maria.
Będziesz jeszcze raz muchą. I brawo.
Nie, to ty zrobiłaś, wiesz.
Nie, bo ty mnie popchnąłeś.
Tak, to ty. Kurwa mać. Jezus Maria.
Za pięć dni jutro.
Ja gram słabe w Agar kropka io.
Dzisiaj.
A tam był krzaczek, no.
Dawaj woli.
Dobra.
Koło się.
Nie.
O no nie, nie. No chciał się z nią będzie.
Chodź tu, Jumbo!
Ale to będzie Pudziek.
Pomocy! Ratunku! Pomocy, koledzy! O, chodź. Apple. Apple Jack. Chodź do... O, Jumbo jest ze mną! No siema, no! No siema! Siema! Jestem z Jumbem normalnie. Fajnie. Już nie jestem z Jumbem. Normalnie, jak fajnie.
Dom przyjęcia, dom przyjęcia dla maluszki.
Daj mi coś, daj mi coś, daj mi coś, daj mi coś, daj mi coś.
Panna muszki, panna muszki, muparowski, panna muszki, mu.
Kurwa!
Teraz cicho.
Nieważne. Jumbo, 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 Jumbo. No. O, Cecil!
Daj, żeby wygrała.
Ty, ty, chodź tu, idziemy na walkę z, z kurde, z debilami, którzy nas nie lubią. I want that, I want that, I want that.
Like się.
On, on pyta, czy chce, czy, czy ktoś chce teama. To ja chcę teama. A jeżeli mm, nie wiecie, co znaczy team, to będzie y, napisane y, na opisie. W opisie.
Ja się przegram.
Chodź tu! No, jestem z wami, no siema, no. No, I want team. Dzień dobry. Isak. Dziękuję. Oj. Teraz ja cię zjem.
Fuck. W C! W C mnie je! No łącz się, Pancio, no kurde! Łączaj się. Jamo, Jamo, Dumo. Nieważne. Dobra, ale na, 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 na szczęście, że jesteśmy w formie, nie, nie umarliśmy. Jest dobrze. Gogę. Gogę. Mój kolega. Zjedzony przez głupiego cia. Tak, I want sojusz. No chodź, sojusz. No fuck!
I ktoś się zjadł.
Wszyscy mnie zjeli. Tylko nie sojusz, bo sojusz jest fajny. Nieważne, dobra, idźmy dalej.
I teraz musi. O nie.
Tam jest panda.
Nie.
Nie, to jest Azot. Coś się zaczęło, widzicie? Tam, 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 tam. Dzień dobry.
Powolutku,
Press W.
nie manutku.
W? I don't want press W. No. Masz W. No, wcisnąłem W. Proszę. <laughs> Ale fajne. O dobra, na tym. Yy, o kurde. Na jak to? Na jak jesteście właśnie w teamie na yy, na tym, na Agar kropka io, to wtedy po prostu naciskajcie W do tych przeciwników, a oni nie będą, yy, nie będą was strzelali. Będzie fajnie. Może będziecie mniejsi, ale przynajmniej nie zginiecie.
Taka za trudna gra.
No masz W. Dziękuję. Widzicie? Nie, nie atakuję. Jak jest W. Jak naciśniesz klawisz W. Okej, chodź tu. W. Oj. Jeszcze nie. Hmm, Marz, marz. Zmarzłem. Marz, zmarzł. Daj mi to do jedzenia. No masz. A teraz ja. Fuck. Fuck. Nie, proszę, nie jedz mnie. Goku, chodź tu. Siema. No. No chodź. No chodź, daj się nabrać. Kurde. Nie dał się nabrać.
Mało, bardzo.
Jest głupi.
Mało.
Jej! No!
Mało.
Thank you!
Jej!
Sojusz? I want sojusz!
Dzięki, że wygrałaś.
Sojusz, chodź tu, sojusz! Sojusz grał ze mną i go zje... Ta myszka jest pojebana.
Gramy na party.
No dobra, co robi?
Ja chciałem party. Party. Great. Play.
Ja chcę, żeby było jutro.
Okej, jest dobrze.
Jutro.
A wiecie, czemu jest party fajne? Bo wszyscy mają ze sobą sojusz. <laughs> O, widzisz? Widzisz? A nie, bo takie kuleczki lecą do ciebie. Agar Bosnec. I, i, i na tym polega właśnie party. Że wszyscy kuleczki lecą do ciebie, chodź tu. No chodź tu. No fuck. I wszystkie kuleczki lecą do ciebie i cię... Yy, dinozaur.
Ja.
I idą do ciebie zjeść. I właśnie to jest fajne. To lubię. Chodź tu. Kuleczko. Siemanko. Siemanko. Kurde.
Tak, blada nie.
Nieważne.
Nie.
Kuleczko!
Rambo Dash.
Jej, zjadłam kuleczkę.
Rambo Dash blada nie jakiś.
Chodź, kuleczko. Jakaś wielka. O, bananas! Bananas! No kurde, no kuleczki, no czemu mi, mi powinniście? Wszystkie kuleczki, kurde, tutaj lecą, a tutaj nagle nie ma! Czemu nie ma? Jest kupno, a nie.
Kupno, kupno.
Kuleczko! Kuleczko!
Boga tyle sobą masz. Kupno, kupno.
I want you.
Dobrze, że ziemię.
Kuleczko. Siemanko.
Kupno, kupno.
Siemanko.
Dobrze, że siebie lubisz.
Siemanko. Do widzenia.
Kupno, kupno.
I właśnie na tym polega party.
Bo dobrze się to rębą. Kupno, każdy komuś piosenki.
Oh, fuck!
Tak jak ja.
Na tym właśnie polega party.
To.
Że wszystkie kuleczki lecą do ciebie. Jej, kuleczki. Dzięki wam jestem wielki. Jej. Pod prąd. Zasuwamy pod prąd. <laughs> Ile tych kuleczek. O, stanęły. Głupie. Chodźcie. No, dziękuję za jedzonko. Dzięki wam jestem ogromny.
Dzięki wam. Chcesz sojusz, Jumbo? Nie chcesz sojusz. Dzięki wam, kuleczki, jesteście fajne. A teraz kukufas. Kaczki, no kurde! I want it, I want it, I want it. I want it. I want it. O, ile tam ich jest. Fuck! Dobra, i to by było na tyle. Patrzcie, widzimy się w następnym odcinku.